Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Kosa Fishing. Zapraszam Was w kolejny odcinek z rzeki. Dziś jest piękna wiosna. No i zapoluję na grubą płoć albo coś w tym stylu. Mam zanętę płociową, tego 3000 Gardonsa, no i zobaczymy. Szykuję już bata 7-metrowego. No i zobaczymy, czy coś tu bierze. Zapraszam też na kanał Wędkuj z Szymonem. Jest tam bardzo dużo ciekawych filmów. Wpadnijcie do niego i zasubskrybujcie kanał. Taka płoć się teraz trafiła na pieńkę. No i trafia do wody. Taki kiełb teraz się złowił na białego robaka. A więc to by było na tyle dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę. Widzimy się w kolejnym odcinku, w sobotnim odcinku czy niedzielnym. Wstawię nowy film, polowanie na lina.